To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku walczę z elektroniką, którą znalazłem w krzakach. Odcinek wyświetla się tu i sprawdzimy, kto nas podglądał. Zapraszam do oglądania. No i po kolei jedziemy z tym. To było, nie wiem, co tu jakiś silniczek jest. Może wy macie pojęcie, co to było? Nie wiem, jakiś sterownik, coś od czegoś, gdzieś coś. No i tak, co działa? Biorę wkrętarkę, którą otrzymałem od osadnika z odzysku. O to, pozdro Maciek. I odkręcam śrubki, wyciągam to elektronikę. Z elektroniki trzeba będzie odzyskać ten radiator, bo nie będą chcieli w elektropace tego. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I z tego czegoś mam dwie płytki brązowe. Kupa piachu była, ale już oczyściłem. Mam jakiś silniczek, którego na razie nie rozbieram, idzie do kabelków. No i jakieś tam kabelki i jeden radiator aluminiowy. I śrubki. A co to było? Wydaje mi się, że to była taka zgrzewarka próżniowa, ale nie jestem pewny. Nie chcę was ściemniać. Dobra, biorę się teraz za może tego laptopa Samsunga. Trochę mnie ten laptop zaskoczył, bo jest nawet twardy dysk. Trochę rozłupałem już, nie? I te kości RAM. Ale wygląda to dość nieciekawie. <laughs> Raczej nie będę tego dysku podłączał, bo raczej zgnieciony i zmiażdżony to nie będzie działał. Nawet nie ma co próbować, bo jeszcze mi się coś rozwali w moim komputerze. O, to plastik do plastiku. No i tak to wygląda. Tu jest LCD, jakiś pasek. O, już odzyskany. I tak to wygląda. A te taśmy, które właśnie odłupałem, tak jak to wrzucam do kabelków. Elektropaka to też bierze, w razie byście się pytali. To też. I to wrzucam. Nie wiem, wzięli ode mnie jako to, pamiętam, jakoś niedużo zapłacili, ale jak mam to wyrzucić, to im oddam. Pewnie, że to im oddam. No i dobra, biorę się za tego laptopa. No nie będę wam pokazywał kręcenia śrubek, bo to będzie nudne. Tylko odkręcę i wam pokażę, co z tego wyszło. Laptop, jak widać, zdemolowany. I ciekawa płyta główna. Jeszcze nie trafiłem płyty głównej z laptopa, żeby miała procesor wyjmowany. No. Ciekawostka. Dysk twardy wygląda tak. <laughs> No nawet bez szans, żeby go podłączyć. Tu dostał, tu dostał, tu zardzewiał, mniejsza z tym. No i tyle z tego mamy. Płyty główne są skupywane oddzielnie. Inna cena jest niż płytki. Pamięć RAM tak samo, tu coś odpadło. To pójdzie jako elektronika ogólnie. No i tu jest pasek LCD. Dobra, wrzucam to do płytek i lecimy z kamerą. Jeszcze była miedź i aluminium trochę zapomniałem wam powiedzieć. I co z tą kamerą?
Śrubki są tu, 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 tu i tu z tyłu w deklu. Raczej to też ciężko będzie odkręcić. Odkręcę i pokażę wam, co było w środku. Rozwalone! Obudowa aluminiowa. Płytki ładne, zielone. Znaczy te są czarne, ale idą jako zielone. Trochę mosiądzu żółtego, to są śrubki z nierdzewki. Reszta rzeczy poszła tu. Tu są jakieś silniczki takie, ale to mam za grube palce, żeby to w ogóle rozebrać. I nawet miedź była! To i to było stąd. A i w ogóle to pozdrawiam Ostrego. Ostatnio Ostry Wszechmogący rozbierał coś takiego, widziałem u niego. To miał wszystko prawie z plastiku. Ja mam aluminium. No to jakiś cud. W ogóle jakaś droższa chyba ta kamera musiała być. Dobra, ogarniam to. Aluminium idzie do aluminium, nierdzewki, te śrubki to odkładam, bo mogą się przydać gdzieś wkręcić. I tu widzicie, jest kubeł. Dobra, z kubła pierwsza rzecz wlatuje na blat, tylko najpierw ogarnę. Trochę posprzątałem, płytki poszły do płytek i mamy wielki radiator, tu jest aluminiowy, trzeba go odkręcić. I piękne cewki miedziane, tu są duże, także też je warto zdemontować. Tutaj chyba srebrny styk będzie. Wezmę rękawiczki, to też chyba rozbiorę. A nie wiem, co jest tu. I to prawdopodobnie były takie rzeczy. Z tymi stykami. Jak to rozbebeszę, to sprawdzę, czy tu nie ma tych styków. Znaczy, jak tu rozbebeszę i będę wiedział, że jest styk srebrny, no to to też rozbebeszę. I jedno takie rozbebeszę. To jest w ogóle płyty indukcyjne. Tu jakiś kabel był przykręcony, jeszcze jest śrubka. Dobra, biorę się za to. A tu co? Tu tylko kabelek obetnę. I to chyba będzie na tyle. Płytka idzie do płytek. Tak jest. Tak działam. Pokazuję wam, co z tego wyszło. I co z tego mamy? Te rzeczy to są kondensatory. To też rozłupałem parę sztuk. Ogólnie, żeby to wyciągnąć, to musiałem całą płytkę połamać oczywiście. I wyciągnąłem tą miedź, sporo jej nawet. I są też styki. Już wam pokazuję, tylko wezmę je w ręce, żeby coś było widać. O, styk, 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 styk. No, może coś będzie widać, może nie. Chowam je do styków. No i płytki lecą do płytek i biorę się za następne. Posprzątałem i mam jakieś kolejną indukcję, kolejny duży radiator. To od razu idzie do płytek, bo tu nie ma co demontować. Ciach. I odkręcam radiatory, wyciągam te cewki, tą cewkę, tą cewkę. O, tutaj zobaczcie. Też są styki. O. Też wyciągnę. I resztę raczej zostawię. I widzimy się już, jak to zdemoluję. Ciekawostka. Zdemolowałem to i posypało się to. To idzie od razu do płytek.
Nie będę się z tym bawił, bo kupa bałaganu, nic więcej i zastanawiam się, jak to zebrać, ale z miotku chyba raczej to zamiotę do kosza. I biorę się za to! Mamy płytki, ten radiator. Ktoś się nie nacieszył, bo tak jak widać, albo i nie widać. Widać. Cewki od tej kuchni indukcyjnej były z aluminium. I styki srebrne. Kolejna partia. I miedziucha doszła. Widać, widać, super. Ja zabieram się za następne płytki. A oto i one. Mi mamy tu już, można powiedzieć, że gotową płytkę. Tu coś odpada. Trochę ją obczyściłem, dlatego jest ziemia. Tu też jest gotowa płytka. To już reszta zostaje, ale jest mocno sharatowana. Tu też jest gotowa płytka. Tu jest też gotowa płytka zielona. Jedynie co, takie coś wypadło z któregoś. Z tego chyba? Nie wiem, wypadło w gruncie rzeczy. Tu większość jest gotowych, tylko to trzeba rozebrać, tę blaszkę, miedź odzyskać, a reszta to idzie do płytek. I co my teraz mamy? Same połamane płytki. Ta już jest praktycznie gotowa. Można ewentualnie sobie wydłubać. Tutaj miedź jest, bo tu prześwituje sobie o tu. Jedno już tam puknąłem. Może to będzie widać na filmie, że tam prześwituje miedź w takich tych rzeczach. Może to rozłupię, może nie, ale na pewno muszę odpiąć kabelki, ten radiator. Tutaj też jakiś połamany radiator, o to też odkręcić, kabelki i pokazuję wam, jak to wygląda tutaj blaszki, nie? I pokazuję wam, jak to wygląda już ogarnięte. I co my z tego mamy? Troszeczkę miedzi, wydłubałem te cosie. Dlatego mam troszeczkę miedzi i te płytki tam wiadomo, jakaś blaszka się była, trafiła, ale to tam już wam nie pokazuję i jeden chyba kawałek aluminium oto. A tak to płytki, nic ciekawego, wydłubane blaszki. I wpadają następne, te sprzątam. No i reszta płytek, ten kubeł co tu był zniknął. I mamy tak, parę pasków LCD tutaj. Trochę zielonych i to tu trzeba zdemontować. Tu trzeba zdemontować na pewno ten radiator, zaraz wam pokażę, o co chodzi. O ten, może da się to z wami zrobić na żywo, albo się nie da, bez rękawiczek ciężka sprawa. Dobra, to później pójdzie. To blaszkę, tutaj tak samo tą blaszkę. No i co, głównie płytki zielone. Jak to ogarnę, bo tu wiele to nie ma. Tu jakaś miedziucha, do miedziuchy. To, a, tu jeszcze radiator. Tego nie rozłupuję, bo tego się nie da. Znaczy da się, wszystko się da, tylko trzeba chcieć. O, jak to mawia stare przysłowie. Ten radiator tylko zlikwiduję, ale to są takie cienkie włoski, że to szkoda tej roboty, bez sensu. To oni sobie to zmielą i miedź odzyskają. Także według mnie to jest bez sensu. Im to lepiej pójdzie. Dobra, dzielę płytki. Znaczy dzielę. No te aluminium oddzielam i te inne pierdoły blaszki. I podsumowanie pewnie. Wpada waga.
Nie ma podsumowania. <laughs> Wiecie, co się stało? Ten kubeł brałem, a za kubłem było jeszcze to. <laughs> Także obrabiam jeszcze to, no bo co? Nie zostawię tego, a chcę wysłać paczkę do Elektropaki i wam pokazać, jak to wygląda. To znacie. Bateria wstrętna. No to są te rzeczy wszystkie, które znalazłem właśnie w tym miejscu z butelkami. Odcinek z butelkami jest tu, nie? I co? Biorę się za ogarnianie tego. Płytki brązowe, płytki zielone, tu jakie radyjko. Tu to od odkurzacza jakieś resztki, ale tu też jakaś płytka była. Tu na razie kable pójdą do kabli. I tak dalej, i tak dalej. I włączę się i pokażę wam, co to było. No i z tych klamotów, oprócz plastiku, mamy troszkę miedzi z cewki. Płytki zielone, no takie czarne, to też zielone według mnie i według Elektropaki, bynajmniej zawsze mi tak to skupują. Trochę aluminium, które idzie do aluminium. To jest ciężka sprawa, bo tu są stalowe końcówki, to jest chyba mosiądz jeszcze do odzyskania, mniejsza z tym. I tam w środku jest stalowa grzałka, nie wiem, nie wysyłam tego, bo obawiam się, że mi tego nie skupią i tylko będzie problem. Później się dziwicie, że na Metaleo wam jakoś mniejszą cenę dają. Mniejsza z tym, płytki brązowe. I co? Tak, bateria idzie do baterii. Podsumowanie, teraz już na bank będzie. Wpada waga! Jest i waga, pozdro Flaming. I tak, taruję kubełek. Tara. Jeden, jakoś dużo waży, dziwne. I tak, aluminium na Metaleo jest po 5 zł. Trochę się tego wam powiem uzbierało. Jeszcze wam coś powiem a propos płytek, ale to za chwilę. I tak, widać coś, widać. 1646 gramów. Kilo 646, po 5 zł, 8,23. Dodaję, zabieram. Miedź mix 32,30. Dobra cena. Niedużo, ale zawsze coś. 336 gramów, 10 zł. Dodaję. Pamiętajcie, że te wszystkie rzeczy są z krzaków, nie? I teraz złom. Kilo 360, u mnie 55 groszy, makabra. 75 groszy, dodaję. Już jest 19 zł, także mi to już się opłacało. Nie wiem jak wam, nie wnikam. Teraz przechodzimy do elektroniki. Dysk twardy 8,70 na elektropaka. A, tara, nic nie mówicie, tara na 0. 82 grosze, dodaję, zabieram. Następna rzecz, jaką mam, patrzymy, patrzymy, pamięć RAM. Styki złote, 180 zł za kilogram. Cena dobra, tylko że co z tego, ja mam dwa takie kawałki. 2,16, dodaję, zabieram. Następna rzecz, jaką jest, paski z paneli LCD, to jest to, po 3 dychy.
Wkładam paczki, to tam niedużo będzie ważyć, ale zawsze złotówka dochodzi do puli, 23 zł. Przypominam jeszcze raz, to są rzeczy z krzaków, nie jakieś kupione przeze mnie nic na złomowisku albo gdziekolwiek. Chociaż oczywiście można iść na złomowisko i kupować, ale u mnie nie ma takiej opcji. Teraz tak, płyta główna laptopowa. To jest to cudo. I teraz tak, 0 BGA, no ta ma BGA, to jest ta kreska złota według Elektropaki. Wiem, coś innego też jest BGA, nie wnikam w to. I tutaj jest coś takiego jak płyta główna niby laptopowa stara. Tam jak wejdziecie w to, to wam się pokaże, czym się różni płyta stara od nowej. Stara ma to, a nowa nie ma. Czyli 50 zł za kilogram. Jeżeli nie jesteście pewni, no to wchodźcie i wam będzie wszystko się pokazywało. 8,50 za to płytę. Dodaję 32,39. Lecimy dalej. Co tu mamy dalej? Płytki zielone klasy B. Wiaderko do starowania. Jest wiaderko. Tara. I a propos jeszcze tych płytek. Płytki zielone. Płytki zielone są po 10 zł, tak jak widać na dzień dzisiejszy. 11,56 dodaję. I a propos tych płytek, to odezwał się do mnie kolega. Nie pamiętam imienia, przepraszam. Że chciałby odkupić ode mnie te płytki, bo widział na odcinkach, że to są jakieś układy scalone. Poczekajcie, ja to tam się za bardzo nie znam. Coś, jakieś układy scalone. Ale nie będę tego przebierał. Nie wiem, napisałem mu maila, jesteśmy na etapie mailowej, że... O, to pewnie to są te układy scalone, nie wiem. Że jeżeli chce wziąć, to niech weźmie to jak leci. Po cenie z Elektropaki, na Allegro się z nim mówiłem, że sprzedam. Plus Allegro bierze 3% prowizji. Także ja bym chciał to prowizję jeszcze wrócić, czyli jeżeli sumuję wszystko i dodam z 3% i on to będzie chciał kupić, to nie ma problemu, mi to nie zależy, czy wysyłam do Elektropaki, czy ktoś chce to kupić. No i dobra, jedziemy dalej. Płytki klasy C po 5 zł. Nagadałem się, nagadałem, muszę się wody chyba napić. Kilo 944, 9,72. Dodaję 53 zł i 67 groszy, ale jeszcze został procesor. Nie obliczyłem procesora. Czekajcie, gdzie te procesory jeszcze są? Procesory. Muszę znaleźć odpowiedni procesor. Tu są nóżki złote. Nóżki złote, taki zielony. Patrzymy, co tu jest na tej stronie. Patrzymy, co tu jest na stronie. No, ten mi chyba najbardziej pasuje. Bez nóżek, nie. Ten musi być blaszka, ale to z blaszką, to nie. O, to będzie jakiś droższy. Droższy. Jak sądzicie, ten jest podobny? Tak mi się wydaje. Nie wiem. Elektropaka to oceni. 170 zł za kilogram. Tara, tara, w ogóle tara.
4 gramy, 68 groszy, dodaję. I za te śmieci z krzaków mam 54 zł i 35 groszy, plus butelki, które prawie wszystkie sprzedałem. Poszły jak nie wiem co, za butelki chyba 6 dych było, ale to zobaczycie w odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Ja się świetnie bawiłem, was zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!